Do you ever dream of the big score? A ship so full of gold and silver you just split it and sail home. We're onto something. I can feel it. We'll need a plan. When we take this treasure, we'll be set for life. All of us.
Cześć, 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 ja jestem AgroeN i witam was serdecznie w pierwszym odcinku z gry Assassin's Creed Black Flag. Ok, rozpocznij nową grę, oczywiście, że tak. Moja nazwa AgroeN, proszę bardzo. Dobra, jedziemy. Jedziemy z dziedziem. Także dziś zostajemy sobie piratami. Ubisoft przedstawia, ok. Nie chcę teraz tego stopować, znaczy to już Escape cutscenkę, dlatego dźwięk zmienimy sobie za chwilę, już po tej cutscence. Troszeczkę na razie daję za głośno.
Can you see her? Man the cannons!
O! Dobra. Yy, opcje, poproszę. Dźwięk. I teraz tak, głośność muzyki zmienimy to sobie może na siedem na razie. Głośność głosów może być na osiem. Szanty, co to są szanty? No niech będą włączone, dobra. Ok. I to chyba tyle. Sterowanie to zaraz sobie zobaczymy. Dobra. Ok. Dawaj, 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 leć tam. Gościu. Ja mam sterować, dobra, już będę sterował. Co mam zrobić? Oddawanie z, z armat, aha, dobra. Gdzie mam płynąć w ogóle? Za, a, zatop statki wroga, muszę zatopić ich statki, dobra.
O kurde, od razu tak na samym wstępie już pływanie. Aha, czyli spacją ogólnie robię jakieś schowania, dobra. A mogę jakoś do abordażu przejść? Czy nie mogę? Kurde, na razie chyba nie. Okej, dobra, kolejny. O, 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 a ten co to za statek? Ej, bo zaraz skałę przysłonię. Dobra, jeszcze raz chyba. Dawaj. Nice. O, fajnie, mam też działa dziobowe, spoko. Okej, więc na to wygląda, że głównie chodziło o ten statek. O nie! Też dostałem. To jest proch, prawda? To wybuchnie. O! Zabił mi kapitana. Ty, ale ten assassin był po drugiej stronie, a...
Is it dangerous?
Ciekawe.
Edward.
Hmm?
O, to moja kobietka chyba, co?
Privateering, is it dangerous?
Wouldn't pay so nice if it weren't.
Why not sail with the King's Navy, earn a proper wage, sail under gentlemen?
Sod the Navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets six hundred. That's no way to earn a fortune.
We don't need a fortune.
Jak to nie? W te czasy każdy chce tylko hajsu i hajsu i hajsu.
It's not about need, Caroline.
W tamtych pewnie też.
I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life.
No co ty kurwa, w tipi mieszkasz?
How long would you be gone with these privateers?
A year, I reckon. Two at the most.
Coś mi się wydaje, że popłynie, popływamy sobie znacznie dłużej.
All right, no more than two. Promise me.
Chyba nie obiecał. Okej, żyjemy, dobra. To najważniejsze. Dotrzyj. Gdzie on dotrzeć? Aha, na, na brzeg chyba, tak? Dobra. Zapłyniemy na brzeg. A mogę jakoś płynąć zanurzony? Czy nie mogę? Chyba nie mogę.
Hmm, chyba nie mogę płynąć szybciej. No dobra, znaczy, tfu, nie że szybciej, tylko że pod wodą. Ale nic to. Czekaj, czy ocalałem sam, czy nie? Jak na razie widziałem same zwłoki. O, parę tatuaży mam na rękach. Mewy sobie latają. O! I to jest ten asasyn chyba, co nie? Tak, dokładnie tak, to jest ten asasyn.
<laughs> Was it good for you as well?
Havana. I must get to Havana.
Well, I'll just build us another ship, will I?
I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? One hundred escudos.
No, nie ma rumu.
Keep talking.
Will you or won't you?
You don't have that gold on you now, do you?
No gościu, sam z tym...
Bloody fucking pirates!
Co za debil, no chciał mnie zabić jeszcze. Ty proch ci zamok przecież, cymbale.
I'm on to you, Sneaksby!
Panie lisie. <laughs> Okej.
Come on, mate.
On gdzieś tutaj poszedł.
We're off to a bad start.
Dobra, on gdzieś tędy mi uciekał. Gdzie jest ten ciul?
It's a hundred leagues or more to Havana. Will you walk that distance?
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Ale dobra, idziemy na górę, może tutaj gdzieś uciekł. Może tutaj gdzieś się schował. Już na razie go nie widzę. Dobra, wiem, że jestem dość sprytny tutaj. Więc o właśnie. Szkoda, że tak w Outlaście mój, moja postać nie umiała chodzić. Byłoby, kurde, tak znacznie łatwiej, tak znacznie przyjemniej. Ale no dobra. Ważne, że tutaj już tak potrafimy. Okej. No i co, to tak wysoko to chyba mi nie uciekł gościu, co? O, a nie, tam jest tygrys jakiś.
E, co, co to jest E? Aha, zawiśnięcie. A ja chcę wejść na górę z powrotem. Mogę tam zeskoczyć jakoś? Do tego, tego? Czy nie mogę? Mogę. O. Okej. Spoko. O, jest!
Posh git. Where's he running to?
Wymuskany dupek. W pewnym sensie tak.
Follow and I'll kill you!
Tak, już raz próbowaliśmy zabić i coś ci to gościu nie wyszło. Ty, zabił dzika? Chyba tak. Fajnie, że mogę go też oskurować sobie. Wow. Ale to aż do tego stopnia? O kurde. No dobra, szukajmy tego asasyna w takim, w każdym bądź razie.
We could work together on this!
Jest tam. E, przecież on ranny był i on tak napierdala tam? Ej, co jest grane? Synchronizacja. Wow! No powiem wam, widoki mega koks. I co to mogę skoczyć do tego? Do wody? Tak. Ale sztos. Dobra, ale...
Keep your distance!
Ej! Strzelił do mnie, chuj! Teraz co, teraz muszę go zabić, tak? No dobra. Ja go tam ciula zaraz zabiję. No dawaj, gościu, bo straciłem przez ciebie czas, no. Mamy to. Zabity, gościu. No, pokaż kotku, co masz w środku. Czego tam tak ukrywałeś? Co to kuźwa jest za jakiś kryształ?
Senor Duncan Walpole,
Panie Wallo.
I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness. If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely.
Rozebrał go. Aha, i dlatego teraz będę ja asasynem, bo wezmę sobie jego ciuchy pewnie, tak?
Though I will not know your face by sight, I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order.
Dokładnie tak.
Therefore, come to Havana in haste, and trust that you shall be welcomed as a brother. Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala.
Mister Walpole, let's collect your reward.
Hm. No i elegancko. Tylko kurde ten, najpierw też potrzebowałbym y, statku, nie? Bo jak stąd płynę? Raczej tutaj tratwy sobie nie zrobię. Znajdź drogę do Hawany, no znajdź drogę do Hawany, no. Widzicie to? Tak jest! Mamy statek. Mamy statek, proszę ja was.
That schooner'll do me just fine.
Mamy stateczek. Kurde, gdzieś tu mogę zeskoczyć sobie w miarę ostrożniej. Tu mogę na przykład, nie? Nie, to gościu jesteś głupi. Ty gościu jesteś głupi. Ale patrzcie, jak sobie chociaż siadł, no nie? Ej, co to było? Czemu on tak to zrobił? Ty gościu miałeś zeskoczyć tą półkę niżej, a nie na dół, kurde.
That schooner'll do me just fine.
Kto ci kazał na dół skakać? No nie gadaj, że ta gra jest taka, że ja tu nie będę mógł. O. Dopiero tak. To jest troszeczkę bez sensu, nie? Ale no dobra, okej. Tam doskoczę? Spróbujmy. Nie doskoczę. Dobra, już nie będę próbował. Ślady śledzenia. No fa- fajnie, że wyskoczyło mi to w momencie, gdy...
To Kingston.
Nie zginąłem?
This lubber's ship and follow.
So, sorry, uh, Kingston?
Ej.
No, no, our destination is Havana.
Tam było dość wysoko przecież.
I'm a merchant.
Dobra, co to mogę? Zagwiżdż.
You'll hang for the mess
Zagwiżdż, żeby go zawołać do siebie? Chyba tak, nie?
I had nothing to do with this attack. My crew and I had merely anchored to water and resupply.
Aha, ja nie mam nic... Nie mam nic więcej, mam tylko te.
Take my sugar!
Hmm.
Take anything you like! No, I'll pay you! Anything you like!
Dobra, gościu mnie teraz nie usłyszy z takiej odległości, widzę. Ile to w ogóle tych mamy jeszcze? Tam jest jeszcze jeden i tam jest trzech.
Oh, God. Oh, God!
Dobra. I broni sobie nie wziąłem jeszcze, nie? Nie wziąłem.
Take my sugar! Take anything you like!
Ah, I'll pay you! Anything you like!
Dobra, idziemy po tamtego gościa tam chyba na razie, wiecie?
Oh, God. Oh, God!
Nie wiem, czy ja to muszę robić, czy nie, ale chcę to zrobić. Bo po prostu się boję, że tutaj gościu też zaraz mi... Ja tam ogólnie jakiegoś gościa pilnują, nie?
Take my sugar!
Te Angole.
Take anything you like!
A, pilnują tam jakiegoś typa.
Ah, I'll pay you! Anything you like!
Daj mi broń po nim. Czemu nie mogę wziąć sobie broni po nim, tym gościu? A ja jak tych dwóch mam załatwić?
Oh, God. Oh, God!
Stand still.
O, teraz nagle mam broń, no dobra. No tak, przecież ja miałem broń.
Take my sugar! Take anything you like!
No dobra, chciałem jeszcze sobie zlutować, ale chyba nie mogę.
By God's grace, sir, you saved me. A profusion of thanks.
Is that yours?
It is my vessel, yes.
O, no i elegancko. I mamy...
Here lies its poor captain, and I have no art for sailing.
I mamy już statek, żeby popłynąć na Hawanę.
I can pilot her myself, no mind.
You don't mean to abscond with my ship, do you?
A Hawana była chyba w Hiszpanii, prawda? Tak coś mi się wydaje.
I'm Duncan. What's your name, friend?
A.
Stede, Stede Bonnet.
Well, Mister Bonnet, let this stay twixt us.
Co coś, coś mi mówi to Steve Bonnet.
But I'm on a secret errand for His Majesty the King, God save him, and I must get to Havana with speed.
Oh, that is a relief, sir. Havana is also my destination. Our ways lie together.
Natural allies, then.
Czasami czy Steve Bonnet nie był kiedyś później piratem?
Ah, you put me at ease, sir. To think I took you for a pirate when you first appeared.
Did you?
Hmm.
Yes. You have uh, uncommon way of handling yourself. Quick and easy, if I may say.
Kurde.
Gave me quite a fright.
Znam to nazwisko, wydaje mi się, że też był piratem w późniejszych czasach.
All things considered, I think it's turned out to be a rather fortuitous day, hasn't it?
Ale nie wiem, nie jestem pewny. No dobra. I teraz co, musimy dotrzeć do, do statek, tak? A do steru nawet, dobra.
Lacking a rowboat, I'm afraid we'll have to swim to my ship.
Okej, nawet do steru.
Hardly the worst thing to happen.
Bywało gorzej. <laughs> O, pływanie w powietrzu, teraz mam. Ale to tylko takie jest. Kurde, powinno być takie, wiecie, bardziej, żebym widział, co tam się dzieje pod wodą. No dobra.
Oh, oh, this, this is difficult. I should have taken the coat off.
A ten gościu też za mną płynie, dobra.
No w tamtych czasach nauka pływania na pewno była czymś podstawowym, nie? Kluczowe musiało to być, bo wtedy każdy... Wiecie, wtedy każdy pływał statkiem, no nie? W tamtych czasach był piratem, był korsarzem i tak dalej.
Welcome aboard, Duncan. She's a modest schooner, but well suited to my purpose, trafficking cargo from my plantation and such.
Więc nauka pływania była podstawowa.
She'll do fine. There's a strong wind now. Let's strike to full, shall we?
Dokładnie.
More sail! All sail!
Okej, jakoś tam dopłyniemy może, co nie?
Ah, there's a tug of the wind at my hair.
Mam to działa?
Ah, I find a bracing comfort in the feel and smell of the ocean.
Nie wiem, chyba nie mam.
The raw stink of, of possibility.
That's a top way of seeing it, mate.
O kurde.
Booze out! Ease her stick!
Wolę zwinąć te żagle na razie, bo...
Studs out!
We've really opened it up now, haven't we?
Właśnie.
Ha ha!
No dobra. Tutaj mam mieliznę. Się gościu cieszy, że miałeś sternika, kurde.
Those sailors were quite animated by the idea of pirates roaming these waters. Is it a real danger, do you suppose?
A possibility. But most pirates stalk the windward passage between Cuba and Hispaniola.
Aha. Kubą i Hiszpanią.
Oh, I see. Yes, that is a bustling strait. But I shouldn't worry about being waylaid by pirates, truth be told. My ship is small, and I have nothing of immense value. Sugarcane and its yields, molasses, rum, that sort of thing.
There's not a pirate living who'd turn his back on a keg of rum.
Kurde, skupiam się bardzo na tym pływaniu i nie mam...
Well, yes. Yes, I suppose that's true.
Nie mam podzielnej uwagi. Jeszcze troszeczkę mi zasłania ten mikrofon. Kurde, nie zdążę czytać tego, co tam oni gadają, ale no dobra.
Reef the topsails gallant!
To w sumie nie jest takie bardzo ważne. Ważne, żebyście wy tam wszystko, wszystko mieli dobrze widoczne, prawda?
All sail! She'll take it!
Mogę jeszcze... Uuu. Płetwal błękitny to był chyba. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie na pewno jakiś wieloryb. Okej.
You're a natural sailor, Duncan.
Jesteś urodzonym żeglarzem, Duncanie.
I did a decent trick at the helm some time ago. Two years before the mast as a privateer.
Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say. So full of adventure. How marvelous.
I've seen my share of strangeness, I.
Czyli <clears throat> podróżnik. Czyli on był korsarzem, a potem był piratem. A teraz jestem asasynem. Kurde. Nice.
Fantastic work. Very promising.
Co jest? O co chodziło? Ktoś pochwalił moją grę? Znaczy w sensie mnie za grę? O co chodzi, kurwa?
All right, easy now.
Teraz po...
There you go.
Co jest grane?
Welcome back.
Co jest?
Well, your numbers look good. Now let's make sure we didn't break your brain, all right?
Co jest? Kim ty jesteś?
I need you to move your head and look at these lights just here. Look up. Are you okay? I just need you to look at the lights here one at a time. That's it. Down. So far, so good.
Muszę popatrzeć, nie mogę tak, nie?
Let's get you up.
Kurde. A chciałem to sprawdzić. Co się stanie na przykład właśnie?
So, welcome to the Sample seventeen project.
Bieg na siedemnastym.
Before you get started, you're gonna need this.
I to jest miejsce, w którym co ja tutaj robię?
There you go.
To jakby ja pracuję nad tą grą, tak?
Testing, testing, one, two, three.
Wcielam się w postać Edwarda Kenwaya.
Hello, bonjour.
O, o co chodzi?
It works?
Nie jarzę bardzo. Abstergo.
All right, let's take a walk. Your file says you've done some memory research before, but not to this extent, which is surprising. You're very good. The data streams are very stable.
Hmm. Okej. Trochę to jest dziwne, ale no dobra. Pewnie wszystkiego się dowiemy wkrótce, o co chodzi tutaj.
Impressive, right? This building is barely six months old, but Abstergo Entertainment has been a studio for a few years, since twenty ten.
A jak? O. Czyli jedenaście lat.
His maternal grandmother's mother was Asian.
Znaczy, do tego momentu.
Sounds confusing.
A gra to w sumie nie pamiętam nawet tego roku wychodziła.
Maybe you saw Liberation? That was our first title powered by Animus Tech.
O.
That was just the tip of the iceberg. Soon, we'll be unveiling commercial Animus servers for the whole world to enjoy.
No proszę bardzo, fajna piratka.
They'll offer passive experiences, of course, edited versions of real history, but only the exciting parts.
Dajcie taką mi do mojej gry.
And we think we found the perfect subject for our first full-length virtual feature, Caribbean Pirates.
Bo to chyba ja pracuję nad tą grą tak jakby w tym Abstergo.
So that's your gig.
Karaiby i piraci. Mm.
It'll just take a minute, okay?
No tylko nie dłużej. Ja nie mam czasu. Sprężaj się tam, kobieto.
Well, thank you, Nancy. Bonne journée.
Już. Szybciej.
C'est bon, c'était prêt.
Magnifique. Merci.
No, masz kuźwa szczęście.
This is for you. The primary tool of our trade, your communicator.
Co? Ta tablica? Czy co, to jest jakiś tablet, tak?
Power it up and give it a look. It's pretty slick.
Mhm. Tablet jakiś.
Dobra, włączony jest, no i co?
You might have noticed that security seems a little light around here. That's because your communicator is your key to getting around.
Ej, bo miałem dwa metry, teraz mam pięć, cztery. Strasznie długie te cztery metry. O, trzy metry. Kurde. Ja się poruszam w tempie żółwia, widzę. Dwa metry. Hm, dziwne. Jeden metr.
See that flashing wireless signal? It means you're hooked up to the elevator. I'll let you do the honors. We're headed up to the Sample seventeen studio, second floor.
To na drugim piętrze. No dobra. No to jedziemy. No pokaż dla widza.
You ready? Let's go.
Ej, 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 ej. Eee, masz tam jakiś taki ten... Fajny ten golf.
Ah, there's the boss, Olivier Garneau, our C C O. I'll introduce you.
Fajna ta bluzka.
Bonjour.
Ogólnie, fa-, fajna, fajna, no.
Salut Mélanie. Ça va bien?
Podoba mi się.
Well, thanks. Have you met our new hire? Just started today.
I haven't. Bonjour. What project?
Sample seventeen, the Kenway line.
Linia Kenwayów.
Haytham, Connor.
Edward, the pirate.
Ah, R R, matey. <laughs> Very exciting. Welcome aboard. Uh, Mélanie, can we talk in your office for a minute?
Just let me get this hmm. one settled and I'll see you in five minutes.
C'est bon. Nice to meet you.
So, this is the Sample seventeen floor. We're diving into the memories of one very generous donor, Desmond Miles. We're pulling all the best stuff from his D N A. And hopefully one day we can forge some fantastic experiences from what we find in there.
Wiecie, co jest najbardziej zadziwiające? Że tu...
This pair of legs is John, one of the wizards in I T.
A to za chwilę.
He's just fixing something for you.
Not fixing, calibrating.
Czarodziejów.
Calibrating, right. So here we are, your very own Animus workstation. This is all yours, so sit back, relax, and find us some good footage. If you need any hints or tips, the Animus is loaded with tutorial programs, so you'll have no problems. And I'll check in on you later. Happy pirating.
O, i patrzcie to. To każdy coś do mnie mówi, nie? Ona coś tam, to, coś tam miłego dnia i tak dalej, nie? Każdy coś tam, a ja ani mm, ani B. Ani M, ani B. Dziwne, no nie? Że moja postać nic się nie odzywa. O, tu ogólnie, patrzcie, jakiś asasyn. Pod-, wygląda podobnie do tego, co, którego miałem u siebie w tej giereczce, nie? Może to ja go właśnie stworzyłem.
Welcome to Animus Omega, Abstergo Entertainment's proprietary ancestral memory research tool.
Pamięci przodków?
If you have any questions, comments, or concerns about how to operate your Animus console, please contact your project supervisor, Melanie LeMay.
Hmm.
You have been registered as part of the Sample seventeen project. Your primary research target is Edward James Kenway, born March tenth, sixteen ninety-three, Swansea, Wales.
Edward James Kenway. Czyli to jest prawdziwa postać?
Calibrations complete. All signs normal.
Chyba tak.
All systems optimal. Extra neurotransmitters activated.
Chyba tak, chyba to jest ee, historia jakby prawdziwa, no nie? W sensie, że ten Kenway chyba istniał naprawdę. Okej. Grafika może nie jest tu na tym obrazku jakaś powalająca, ale jest okej, jest okej. Okej, Assassin's Creed cztery Black Flag. Elegancko. Statki wyglądają bardzo fajnie. Są duże.
Ah, uh, <laughs> lively Havana. I've been here once before.
A, czy to jest Hawana, dobra.
It was a truly awful pleasure.
Czy już, już jesteśmy w Hawanie, spoko.
See someone you know?
No, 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 just putting on a friendly face. I shouldn't want to be mistaken for a pirate again.
Znów się to się za pirata.
Right. Flash rogue like yourself must be cautious.
<laughs>
Yeah.
Dokładnie, Kenway. Dokładnie tak.
Mad to think Spain and England were at war two years ago, isn't it? Here I am, bartering with Spaniards like they were my cousins.
Hm.
Something wrong, Duncan?
No, it's nothing. Sand in my hampers. So where's the best squad in town? I'm dying for a quick kip. Or a siesta, should I say.
Um, I'm just headed to uh, a public house now to meet some merchants. I could, I could show you the way.
Well, lead on.
Ta, wskaż mi drogę, dokładnie tak.
I hope you'll tarry a bit while I conduct my meeting.
Okej. Ale do tej sypialni, czy tam na tą siestę, zwał jak zwał, pójdziemy
It'd be a great relief to have a man of your stature nearby. In case
I can hang about.
sobie w kolejnym odcinku, także
I might have a drink.
Splendid. Drink.
cześć i do zobaczenia już niebawem. Naura.